Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z mojej dzisiaj kuchni. E, moi drodzy, jak zwykle z tej strony w świetle drzew ja i psychobiologia, czyli Agnieszka Wojtala. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnej letniej, szybciutkiej, ekspresowej inspiracji. Dzisiaj z kuchni, dlatego że, kochani, moją, jedną z moich pasji takich, które, na które rzadko sobie pozwalam, a w, podczas lata, podczas urlopu, który mam, mam więcej czasu, e, mogę oddać się, się tej pasji, a tą pasją jest gotowanie. Na Instagramie, na moim, na moim tam e, kanale, można powiedzieć, e, a wojtala kropka psychobiologia, podałam e, przepis w komentarzu na bardzo fajną pastę, e, taką wegetariańską na kanapki. Jest bardzo pyszna, była bardzo pyszna, zrobiłam ją i polecam bardzo mocno. Piękna, zielona i taka, no, taka jak mój kamień, zielona, pełna, soczysta energii. Moi drodzy, dzisiejszą letnią inspiracją, niech się panowie nie wystraszą, dlatego że będę dzisiaj mówić o żywności, o gotowaniu, a wiem, panowie, że wy też świetnie potraficie gotować i macie niesamowity do tego talent, dlatego wiem, że nie uciekniecie sprzed ekranu i do końca mnie wysłuchacie. I tak samo oczywiście jest to temat dla pań. Moi kochani, lato, przede wszystkim lato jest w porze roku no, taką fantastyczną, takim fantastycznym etapem, tak, w całym roku, że już cieszymy się owocami. Już cieszymy się owocami naszej pracy na roli, jeżeli ktoś uprawia, naszymi owocami z ogródka, naszymi warzywami z ogródka. Dlatego naprawdę najwyższego rodzaju przestępstwem byłoby nie skorzystać z tego wszystkiego, co my mamy. Ja, moi kochani, w tym miejscu z całego serca dziękuję wszystkim osobom, od których otrzymuję dary właśnie w postaci ogórków, w postaci cukinii, w postaci różnych rzeczy. Nie mam teraz ogródka, jest mi bardzo przykro, bo jest to również jedno z miejsc, jakby, które pozwala mi wypocząć i odpocząć, no ale tak się moje losy powiedziały, że nie mam go teraz. Natomiast um, nie ubolewam z powodu braku obfitości warzyw i owoców, dlatego że mam fantastycznych ludzi wokół siebie, nie tylko rodzinę, której bardzo dziękuję za wszystkie <laughs> dary, za pietruszki i wszystko, ale też e, ja ciągle pracuję w aptece, więc mam fantastycznych e, pacjentów, którzy przynoszą mi, obdarowywują mnie różnymi rzeczami. Z serca, z serca Wam dziękuję za to, że dzielicie się, jakby w cudzysłowie, nadmiarem tej obfitości w naturze, której doświadczacie. Także z całego serca dziękuję. A żeby nie być taką gołosłowną i wpleść jednak to w tą letnią inspirację, to moi drodzy, lato, obfitość, dary natury.
W tym roku jest obficie na mega, dlatego ludzie tak chętnie też dzielą się różnymi rzeczami i należałoby z tego skorzystać. W dzisiejszej letniej inspiracji nie będę Wam podawać przepisów, tak? Nie będę Wam mówić, co macie, jak robić i gdzie robić. Natomiast chciałabym Wam zachęcić do tego, że jeżeli nie robisz jakichś słoików, jeżeli nie robisz jakiegoś jedzenia takiego, wiecie, na później, a masz takie rzeczy, wiesz, pod swoim nosem, to odważ się, zacznij coś robić. Ukiś trochę ogórków, chociaż to ostatni moment. Zajmij się nadmiarową teraz akurat w tym momencie ilością cukinii. Wejdź w internet, znajdź przepisy, popytaj kogoś, może skorzystaj z przepisów Twojej babci, prababci, na pewno ktoś to gdzieś jeszcze ma. A jeżeli nie ma, jest tyle blogów, jest tyle fantastycznych miejsc, z których możesz skorzystać, e, czerpiąc e, inspiracje odnośnie przepisów. I zacznij działać. Kochani, pamiętajcie, że teraz o tej porze, kiedy jest lato, króluje e, słońce. My mamy długie dni, mamy więcej energii do działania i dobrze by było tą energię również wykorzystać i włożyć właśnie w te e, produkty, w to przygotowywanie tych dań słoiczkowych, które naprawdę możemy zawekować i które mogą nam posłużyć, tak? Więc to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie zdali z tego sprawę i wykorzystali te momenty właśnie na takie gotowanie, przygotowanie potraw. W tym filmie chciałabym Was też zainspirować do um, jedzenia potraw bardziej wegetariańskich i wegańskich. E, moi kochani, ja dalej jeszcze jem mięso, chociaż jakby e, zawsze miałam takie, takie poczucie, że ja wychowana na wsi, na kurczakach i na jajkach, to ja nigdy nie będę jadła po wegetariańsku. I tak przez wiele lat było. W moim filmie o toksycznych związkach, o wampirach energetycznych mówiłam Wam, że jeżeli jesteśmy w takim związku, to nas korci na mięso. My po prostu go potrzebujemy, tak? Bo to jest taki substytut energii, którą tracimy, którą oddajemy komuś innemu. Więc to też może być taka blokada przed tym, e, taka trudność, która stoi e, na drodze Twojej do jedzenia wegańskiego czy wegetariańskiego, tak? Bo tu nie chodzi o modę, tak? Bo moda modą, ale Twoje ciało czegoś też chce jakby, tak? A widzisz, że jednak Cię pokusi, a to na to, a to na to, a to na to, a przecież Ty tak nie chcesz. Więc badaj swoje środowisko, jeśli chodzi o to mięso. A jeżeli potrzebujesz i dobrze jest Ci z mięsem, to okej, w porządku, to jest naprawdę Twoja droga. Ja też um, Jakby na siłę nie polecam zmieniać diety z, z takiej mięsnej na ściśle jakąś wegańską albo jeszcze po środku na wegetariańską, bo to nie ma sensu. Będziesz się męczyć. Twoje ciało, Twój poziom świadomości, Twój rozwój osobisty doprowadzi Cię sam do takiego momentu, w którym Ty po prostu przestaniesz potrzebować jeść mięso. Tak? U mnie dokładnie tak było. Najpierw odrzuciło mnie od wołowiny, e, inaczej, najpierw od wieprzowiny, tylko późno się zorientowałam, że to po wieprzowinie się tak źle czuję. Pamiętajcie, że świnie genetycznie są bardzo blisko nas, więc potem możemy się źle czuć. Więc u mnie była najpierw wieprzowina, potem wołowina. Kurczaka jeszcze jakoś tam jestem w stanie znieść, chociaż wcale nie jest tak do końca dobrze. E, dlatego też e, słuchajcie swojego ciała, ono Wam podpowie, czy jest już dobry czas na to, czy nie jest dobry czas na to. Ja miałam e, wiele takich, e, takich pit stopów, jeśli chodzi o to gotowanie na wegetariańsko, na przykład na wegetariańsko, dlatego że mówię, a ja nie znam przepisów, całe życie się jadło to, co, jak ja teraz to będę gotować, co wszystko jest drogie i tak dalej. Zacznij, ok? Zacznij. U mnie po prostu to samo wyszło z siebie. Jeżeli coś wychodzi intencjonalnie z ciebie, tak, to życie ci potem pomoże. Tak jak ja teraz otrzymuję dary od, od ludzi, którzy, którzy po prostu dzielą się ze mną swoją obfitością. Tak samo moja głowa się zaczęła odblokowywać na różnego rodzaju e, testy, kombinacje, jakieś takie tutaj próby kuchenne. Nie wszystko mi wyjdzie, ale jakby mam dodatkowy taki zastrzyk energii, tak? Bo on idzie od środka, bo jestem wspierana tym moim mentalnym pomysłem, jestem wspierana przez energię od siebie, tak? Po prostu od siebie. I da się to wszystko zrobić, tylko po prostu trzeba chcieć to zrobić. Dlatego też w tym króciutkim, bardzo króciutkim, inspiracyjnym filmie e, pamiętaj, korzystaj z darów natury, nie marnuj żywności, tak? Spróbuj ją przetworzyć, e, żeby tak trochę była taka e, ociupinka grozy w tym filmie. Słuchajcie, nie wiadomo, jak będzie wyglądało nasze zaopatrywanie się w różnego rodzaju produkty w najbliższych czasach, tak? Nie wiadomo, co tam komu odbije na tych wyższych szczebelkach, więc nie wiadomo, jak tam będzie z prądem z, z różnymi rzeczami, więc generalnie zaopatrzmy się. Matka natura daje nam teraz nadmiar. Korzystajmy z tego nadmiaru, no bo nigdy nie wiadomo, czy w przyszłym roku będziemy mieć z czego korzystać, tak? A na zimę dobrze się jest zabezpieczyć i nie musimy robić wszystkich dań z octem, bo ja strasznie nie lubię tych octowych takich mocno potraw, bo się źle po nich czuję. Więc szukam przepisów, Szukam metod, żeby wykorzystać jednak te dary natury, to co jest teraz dla nas pyszne, dobre, świeże, na bieżąco, nie z marketów jakichś, jeżeli masz oczywiście taką możliwość, nie brać z marketów, tylko od kogoś, jakiegoś tam rolnika, czy tam kogoś zaprzyjaźnionego. I wykorzystaj różne pomysły właśnie z internetu, żeby stworzyć dla siebie żywność, która może postać trochę, nie? Chociażby tam z pół roku miała postać w tym słoiku i się nie popsuć, tak? Więc korzystaj z tego. A druga inspiracja, e, zobacz, czy już jesteś gotowy na to, żeby nie jeść e, wszystkich produktów mięsnych, tak? Ja generalnie e, bardziej tu na razie jestem w kierunku wegetarianizmu niż weganizmu, bo jednak jajka, masło, mleko to jest jeszcze coś, z czym ja jestem bardzo mocno złączona i co to jest w ogóle niemożebne, żeby się po prostu tego pozbyć na tą chwilę oczywiście, tak? Natomiast e, już zaczynam się otwierać trochę na, na surowe e, warzywa, e, na surowe roślinki jakieś. Próbowałam nawet jakichś dzikich tam, wiecie, roślinek takich, co rosną na łące, jakiś stokrotek próbowałam. Da się to zjeść, da się to zjeść. Chwastów różnych próbowałam, a to są normalnie <laughs> pełnowartościowe rośliny, które dają nam witaminy, na przykład taka lebioda, którą się wyrywa z ziemniaków jako chwast najgorszy w ogóle, wredny w ziemniakach rosnący. Ona jest takim substytutem szpinaku. Rośnie za friko po prostu. Rośnie za friko, byleby tylko nie, nie, nie zbierać jej z jakiegoś tam pola, które było spryskane, tak? Także jak masz takie poczucie w sobie, że ci tam gdzieś pcha w tą stronę, w stronę tego bardziej naturalnego, w stronę tego bardziej takiego niekoniecznie zielonego, ale zdrowego, żywego, bo w tych naturalnych produktach jest taka żywotność w nich zakocha- za- zakochana, <laughs> zatrzymana, tak? Energia słońca, energia Matki Ziemi. Jak ty jeszcze włożysz w to swoje serce, swoją taką, em, taką miłość, taką, taki entuzjazm do, podczas przygotowania tych potraw, to ja naprawdę wierzę, że jak zimą otworzy się ten słoik, zrobi takie pyk, to z tego uniesie się taka piękna, cudowna energia, która odżywi e, nie tylko nasze ciało, tak, materialne, ale wpłynie też na odżywienie naszego tego ciała e, takiego energetycznego, na nasz mental, bo zimą mamy krótkie dni i jest szybko ciemno, a to jest takie królestwo sił, które niekoniecznie chcą, żebyśmy się czuli dobrze. Wszyscy ci, którzy mają takie, wiecie, spadki energetyczne już na jesień, zaczynają się stany depresyjne, zimą to potem już jest jeszcze gorzej, chociaż jak śnieg spadnie, to trochę się lepiej robi, to oni doskonale wiedzą, o czym ja teraz do Was mówię. Więc kochani, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego, smacznego, kreatywności, pomysłów, a przede wszystkim wiecie czego? Odwagi. Takiej, takiej nawet z taką dziecięcą radością Podejdźcie do wyzwań, tak? Ja na przykład w tym roku, nie wiem, robiłam sushi. Gdzieś tam zdarzało mi się po prostu gdzieś tam pojechać do restauracji i to zjeść. Ale mówię, nie, dlaczego ja sobie tego w domu nie mogę zrobić? Hej, no przecież mam dwie ręce, dwie nogi, oczy i, i, i pieniądze na koncie, więc mogę sobie coś kupić, zrobić i przygotować, tak? Jeszcze mam czas, jeszcze mam czas. I zrobiłam. I taka satysfakcja z tego w ogóle, jakby z szefem z MasterChefa. Także próbujcie, naprawdę próbujcie, zróbcie z tego fajną, fajną zabawę. Testujcie, próbujcie. To wcale nie jest takie drogie, jakby się wydawało, jeśli chodzi o finanse. Także całuję Was serdecznie, pozdrawiam i życzę Wam w dalszym ciągu udanych wakacji, nawet jeżeli jesteście już po urlopie, bo ja właśnie swój skończyłam, <laughs> a energia dalej jest. Całusy!